Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ola Żelazo i Żelazny Team. Ania, Sylwia i Asia. My tak sobie podskakujemy, ale to jest zmyłka, bo dzisiaj robimy jogę wakacyjną, jogę flow, nasz 161. żelazny poranek i czwarty w wersji wakacje 2022, żeby mieć formę na całe lato, na całe lata, a nie tylko na lato. Zaczynamy flow jogę. Jesteście gotowi? Patrzę na Was. Dziewczyny?
Tak.
Gotowość pełna. 3, 2, 1, startujemy. Zaczniemy od stania na środku maty. Połącz ze sobą nogi i będziemy robić takie delikatne ugięcia kolan z takim swobodnym przeniesieniem ramion w przód i w tył. To ma być flow, mamy czuć miękkość w naszym ciele. Ma być nam dobrze, przyjemnie. Schodząc w dół, upewnij się, że kolana wewnętrzne o siebie dotykają i z każdym kolejnym ruchem schodź nogami niżej. Niech nogi popracują, brzuchy, ramiona, rozluźniamy się. 4 i 3 i 2 i 1. Zostaniemy w tym ruchu. Z wdechem unosimy ramiona, z wydechem takie odepchnięcie, jakbyśmy jechały na nartach. Wydech. I ramiona swobodnie opadają, przenosimy do tyłu, cały czas miękko na kolanach, nisko biodra. I wydech. I wydech. I wdech, ramiona do góry. Wydech, jeszcze 3 powtórzenia. Wydech, 2, super i 1. Zostań teraz ze zgiętymi nogami, wyciągnij ramiona i mamy piękną Utkatasanę. Naszą pozycję krzesła. Dociśnij do siebie wewnętrzne kolana i opuść biodra niżej. Połóż teraz brzuch na udach, wyciągając ramiona w tył i jeszcze mocniej zejdź biodrami w dół. Doskonale. Połóż ręce na macie, stań na szerokość maty, wyprostuj nogi i wykonaj taki ruch, jak chcielibyśmy przesunąć matę pod siebie. Doprostuj nogi, doprostuj ramiona, wyciągnij plecy, wypchnij biodra do przodu, natomiast ciężar ciała przenieś delikatnie w przód. Teraz przejdź dłońmi w przód, jeszcze mocniej wyciągając plecy, biodra zostają w tym miejscu, w którym są. To na razie rozciąganie, wyciąganie. Schowaj głowę między ramiona. Taka pozycja pół psa z głową w dół.
I z wdechem wróć dłońmi pod barki. Zostaw lewą dłoń na macie, wyciągnij prawe ramię do góry, spójrz na prawą dłoń. I z wdechem zmień stronę, prawa ręka na macie, lewą wyciągamy, patrzymy na dłoń. Doskonale. Opuść rękę, opuść głowę i rolującym ruchem przejdź do stania. Na koniec krążenia barkami. 3, 2, 1. Stań z przodu maty, połącz ze sobą stopy. Z wdechem, szerokim łukiem przenieś ramiona do góry. Z wydechem opuszczamy. Z wdechem, szerokim łukiem przenieś ramiona do góry. Z wydechem opuść i przytul się do swoich nóg, opuszczając biodra. Jeszcze raz wdech, ramiona do góry. Z wydechem opuść tułów, przytul się do swoich nóg. Zostań w tej pozycji parę chwil. Być może uda się wejść na palce i jeszcze mocniej opuścić biodra, dociskając, ściskając swoje ramiona. Mamy to? Mamy to, ale jeszcze nie mamy. Z wdechem wyciągnij się jeszcze raz, przenieś ramiona do góry, złap za kciuki, otwórz klatkę piersiową i pochyl się, zrób skłon w jedną stronę, wyciągając bok tułowia. Mocno dociśnij obie stopy do maty. Z wdechem wróć do góry i skłon w drugą stronę z wyciągnięciem boku tułowia i nie opadamy tułowiem do dołu, do przodu. Jest to cały czas boczne. Wróć do góry, rozpleć dłonie, połóż dłonie na wysokości klatki piersiowej i przeskocz do rozkroku. I wróć do nóg złączonych. I jeszcze raz przeskocz i wróć, i przeskocz i zostań. Wyciągnij ramiona tak, żeby znalazły się na wysokości barków. Przekręć jedną stopę o 90 stopni. Upewnij się, że przednia stopa przecina tylną stopę. Tylna stopa skierowana palcami delikatnie do przodu. Z wdechem wyciągnij się do tyłu, opuść dłoń. Odwrócony trójkąt. Z wydechem pociągnij dłonią w przód, mocno, jak najmocniej wyciągając bok tułowia i opuść dłoń na matę, na goleń. Wyciągnij drugą do góry. Jesteśmy w trikonasanie. Odepchnij się od goleni, odepchnij się od maty. Możemy użyć kostki do podporu dolnej dłoni i skieruj całą klatkę piersiową do sufitu i wyobraź sobie, że za nami stoi ściana i my się na tej ścianie chcemy położyć. I to jest trikonasana na obie nogi mocne, rzepki kolanowe podciągnięte.
I z wdechem wracamy do góry jeszcze raz. Pozycja trójkąta odwróconego, wdech i z wydechem wchodzimy w pozycję trójkąta. I odwrócony wdech, troszkę dynamiki i wydech, nasza flow yoga. Wdech odwrócona, wydech, trikonasana. I teraz spójrz na swoją przednią stopę, zegnij przednią nogę i przejdziemy do Ardha Chandrasany, do pozycji półksiężyca. Spróbujemy złapać nasz pierwszy balans. Wyciągnij nogę do tyłu, wyciągnij ramię, złap równowagę. Jeśli czujemy się dość pewnie, u nas wieje wiatr, także tej pewności brak, ale spróbujmy złapać za stopę. Jeśli się uda. Jeśli się nie uda albo wypadniemy z pozycji, nic się nie stanie, wejdziemy jeszcze raz. Z wdechem wyciągnij rękę, wyciągnij nogę i wracamy do trikonasany. Odstaw nogę i góra. Dobra, zmieniamy stronę. Nogi do wewnątrz, drugą stopę przekręcamy 90 stopni. Upewniamy się, że przednia noga przecina tylną, ramiona cały czas wyciągnięte, cały czas podciągamy tricepsy do kości, pracujemy ramionami z wdechem. Pozycja trójkąta odwróconego i z wydechem wyciągnij mocno ramię i opuść dłoń albo na goleń, albo na matę. Górna ręka wyciąga nas do góry i kierujemy całą klatkę piersiową w stronę nieba, w stronę sufitu i próbujemy położyć plecy, położyć biodra na ścianie, takiej niewidocznej ścianie, która jest za nami. Podciągnij rzepkę kolanową przedniej nogi, tylnej nogi, biodra zwarte i z wdechem. Pozycja trójkąta odwróconego i z wydechem trójkąt z wyciągnięciem boków tułowia. Wdech odwrócony, wydech trójkąt. Jeszcze raz wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Zostań w trójkącie. O, znowu przechodzimy do Ardha Chandrasany i wzmógł się u nas wiatr, ale zawalczymy. Zegnij przednią nogę, spójrz na stopę, oprzyj dłoń pod barkiem, wyprostuj przednią nogę, wyciągnij tylną. Otwórz się w naszą stronę i jeśli jest równowaga, jest moc, to próbujemy chwycić górną stopę. To już jest pozycja zaawansowana, także na spokojnie, jeśli dzisiaj nie jesteśmy w stanie, to zostajemy w prostszej pozycji.
I na nią przyjdzie czas troszkę później. Z wdechem wyciągnij rękę, wyciągnij nogę i wróć do trikonasany. Pomału opuść nogę, wydłuż boki tułowia, z wdechem przejdź do stania, skieruj stopy do przodu i podskokiem łączymy nogi. Przechodzimy na przód maty i zrobimy nasze rozgrzewające powitania słońca w wersji flow. Wdech, ramiona do góry. Wydech, skłon Uttanasana. Zostaniemy chwilę w skłonie. Możemy pozginać jedno kolano, drugie, pokręcić trochę barkami, głową, robić tak, nie, głowa skierowana czubkiem do maty, rozluźniona szyja. I teraz na delikatnie ugiętych nogach z wdechem wydłuż kręgosłup, spójrz przed siebie, plecy wklęsłe. Oprzyj dłonie na macie, przejdź do psa z głową w dół. Wydech. Na razie wysoko jesteśmy na palcach, pięty uniesione. O, płynie statek. To nasz, dziewczyny? <laughs> Nie, nasz jest trochę później. Zostawiamy głowę między ramionami, patrzymy sobie na nasze kolana, czy się ładnie ustawiają i teraz prostujemy lewą nogę, prawa zostaje zgięta i zmieniamy. I na zmianę jedna pięta doklejona do maty, druga. Jeszcze chwila. Rozruszamy nasze biodra, odpychaj się od dłoni. I teraz jeszcze raz stań wysoko na palcach i z wydechem zacznij opuszczać pięty, czując, jak rozciąga się tylna taśma. Głowa swobodnie opada. Podciągnij pośladki do góry i z wdechem przejdź rolującym ruchem do deski. Przenieś ciężar ciała na dłonie, na stopy i z wdechem wróć do psa z głową w dół. I powtórzymy 4 razy. Wdech deska, wydech pies z głową w dół. Wdech deska. Jak Wam idzie? Dobrze. I jeszcze raz. Zostań w desce. Zrobimy chaturangę dandasanę. Możemy zrobić na kolanach i podniesiemy się do planka. Deska i pies z głową w dół. I jeszcze 4 takie powtórzenia możemy robić na kolanach. Tak, wiem, dziewczyny bardzo lubią chaturangi, jak większość z nas. To są te pompeczki, których nie możemy sobie odmówić. I ostatni raz chaturanga, deska, pies z głową w dół. Zostań chwilę, spójrz na swoje kolana, z wdechem rolującym ruchem przejdź do deski. Chaturanga Dandasana i przetaczamy się do psa z głową w górę.
Wdech, z wydechem pies z głową w dół. Spójrz na swoje dłonie, przeskocz albo przejdź do dłoni. Wdech, plecy wklęsłe, spójrz przed siebie. Wydech, skłon Uttanasana. Wdech, przejdź do góry, ramiona nad głowę. Wydech, namaste. Dobra, lecimy dalej. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Uttanasana, skłon, głowa w dół. Wdech, spójrz przed siebie, plecy wklęsłe. Wydech, przeskok do psa z głową w dół albo przejście. Wdech, deska. Wydech, chaturanga dandasana. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, przenieś prawą nogę do góry. Przyciągnij kolano do brzucha, do nosa. Utrzymaj parę chwil. Goleń jak najwyżej od maty. Z wdechem jeszcze raz wyciągnij prawą nogę do góry. Z wydechem prawe kolano do prawego łokcia. Utrzymaj parę chwil. Jest moc, brzuch to lubi. Wdech, wyciągnij prawą nogę do góry. Z wydechem prawe kolano do lewego łokcia. Mamy przyjemny skręt, wyciągnij prawą nogę. I pozycja trójkąta, który jest taki zapadnięty. Wyciągnij ramię. Odepchnij się od ręki, od stopy jednej i drugiej. I teraz przenieś ciężar ciała na tylną stopę i na dłoń i spróbuj unieść przednią nogę. Wow, ile mocy, jak my to lubimy! I z wdechem opuść dłoń, wyciągnij prawą nogę. Pies z głową w dół. Wdech, deska. Wydech, chaturanga dandasana. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, pies z głową w dół. Z wdechem przenieś lewą nogę do góry. Z wydechem przyciągnij kolano do brzucha, zbliż nos do kolana. Utrzymaj parę chwil. Mocny brzuch. Z wdechem wyciągnij nogę do góry. Z wydechem lewe kolano do lewego łokcia. Wdech, wyciągnij nogę do góry. Z wydechem lewe kolano do prawego łokcia. Mamy przyjemny skręt. Wyciągnij lewą nogę. Oprzyj prawe ramię do góry. Tak jest. Jeju, dziewczyny, patrzę na Was, jestem pod ogromnym wrażeniem. Jeśli jest moc, podnosimy przednią nogę. Nie musimy tego zrobić. Woo! I z wydechem deska, wyciągamy lewą nogę do tyłu. Opuszczamy pies z głową w dół, rolującym ruchem deska. Chaturanga Dandasana. Pies z głową do góry. Wydech, pies z głową w dół. Spójrz na dłonie, przeskocz do dłoni. Wdech, plecy wklęsłe, wyciągnij, wydech. Uttanasana, wdech. Przejdź do góry, wyciągnij ramiona do góry, wydech, namaste. Jest nam trochę cieplej?
Troszkę, ale jeszcze nie znaczy, że bardzo. Ćwiczymy dalej. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Utkatasana. Pozycja krzesła. Pozycja krzesła, opuszczamy biodra. Niżej. Utrzymamy parę chwil. Podciągnij pępek do kręgosłupa. Wydłuż dolne plecy. Otwórz klatkę piersiową. Ramiona przy uszach. Utrzymujemy. Uśmiechy na buziakach są? Są! <laughs> Nawet głośne. Z wydechem połącz dłonie, skłon Uttanasana. Z wdechem spójrz przed siebie, plecy wklęsłe. Z wydechem próbujemy przeskoczyć do Chaturangi Dandasany. Woo! Z wdechem przetaczamy się do psa z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. Wdech, prawa noga między dłonie. Doklej tylną piętę, tylną krawędź stopy i mamy wojownika pierwszego. Ramiona wyciągnięte do góry. Tak jest. Patrzymy do przodu. Biodra kierujemy w przód. Ramiona mocno pociągają nas do góry. I z wydechem kładziemy brzuch na udzie. Przechodzimy do deski. Noga prawa podniesiona. I Chaturanga Dandasana z uniesioną nogą. Z wdechem pies głową do góry. Grzbiety stóp. Wydech, pies głową w dół. Jest dużo uśmiechów, to znaczy, że się podoba i jest dużo mocy. Z wdechem przenieś lewą nogę między dłonie. Doklej tylną stopę. Przenieś ramiona do góry. Wojownik pierwszy. Biodra patrzą do przodu. Nisko biodra. Kolano ugięte. Biodra przy macie. Jeszcze chwila. Rozciągamy tylną nogę. Tylna noga mocna. Rzepka kolanowa podciągnięta. Połóż się na udzie, oprzyj dłonie, deska, wyciągnij lewą nogę. Chaturanga Dandasana z uniesioną nogą. Z wdechem pies z głową do góry, z wydechem pies z głową w dół. Weź dwa oddechy. Teraz przejdź stopami troszkę bliżej w stronę dłoni, tak żeby mocno i stabilnie oprzeć stopy i prawą ręką chwytamy za lewą kostkę. Delikatny skręt. Taki może nie do końca delikatny, ale na pewno przyjemny. Skręt w psie z głową w dół, odepchnij się od dłoni, biodra zwarte, z wdechem wróć do psa z głową w dół i drugie ramię. Lewa ręka łapie za prawą kostkę i patrzymy ponad ramieniem do góry. Mamy tutaj jakiegoś kompana, może z nami poćwiczy. Najpierw zrobi siusiu, a może jeszcze przyjdzie.
<laughs> Psy bardzo lubią jogować. Z wdechem. Zresztą jak widzi pies takie 4 psy z głową w dół, to po prostu chce się bawić. Wróć stopami do tyłu, do takiego klasycznego psa z wdechem. Deska, wydech chaturanga dandasana, z wdechem pies z głową do góry, wydech pies z głową w dół, przeskok do dłoni, wdech, spójrz przed siebie, plecy wklęsłe, wydech uttanasana, skłon, wdech, ramiona do góry, wyciągnij, wydech, namaste. Doskonale. Staniemy teraz przodem na macie, na środku, z wdechem, ręce na biodra, z wdechem zrobimy przeskok szeroki. Skierujemy teraz prawą stopę, jedną ze stóp do przodu, zegniemy kolano, szeroki rozkrok, tak żeby kolano znalazło się nad piętą, natomiast biodra idą w dół i biodra patrzą tutaj w tym kierunku do przodu. Wyciągnij ramiona do boku. Wojownik drugi i jeszcze troszeczkę niżej zejść biodrami. Jestem pewna, że każdy z nas może jeszcze przynajmniej 4 cm zejść w dół. Z wdechem wykonaj wojownika odwróconego, spójrz ponad ramieniem na górę. Z wydechem przejdź do pozycji kąta rozciągniętego. Oprzyj dłoń albo na macie, albo na kostkę i zapierając się o kolano wyciągnij bok tułowia. Biodra cały czas mamy nisko. Biodro otwarte, kolano napiera na dłoń, na ramię, ramię na kolano. Ręka u góry wyciąga nas i z wdechem, zostając w tej pozycji niskich bioder, przejdź do pozycji odwróconego wojownika jeszcze raz i z wydechem kąt rozciągnięty. I powtórzymy to 3 razy. Biodra, stopy nie zmieniają położenia. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Z wdechem wróć do pozycji wojownika drugiego. Uda pieką, wiem, o to chodzi. I wyprostuj nogę i jeszcze raz wyciągnij się w takim bardziej rozciągniętym trójkącie. Spójrz na górną dłoń, nogi doprostowane. Jesteśmy oparci o ścianę za nami. Spójrz przed siebie, z wdechem wyciągnij ramiona i zmieniamy ustawienie stóp. Najpierw kierujemy stopy do przodu, później drugą kierujemy 90 stopni i schodzimy biodrem w dół. Schodzimy biodrem w dół, to zaczyna uginać się nasze przednie kolano. Spójrz na kolano, upewnij się, że jest ono nad piętą. Tylna stopa, tylna krawędź stopy doklejona, również na nią patrzymy. Z wdechem wykonamy wojownika odwróconego. Z wydechem przechodzimy do przodu, do pozycji kąta rozciągniętego. Opuszczamy biodra, wyciągamy górne ramię ponad uchem.
Biodra otwarte, mocne nogi, mocny brzuch. Opieramy się o kolano i z wdechem odwrócony wojownik i kąt rozciągnięty. Odwrócony wojownik i mamy flow. Mamy nasz jogowy taniec. Jest pięknie i przyjemnie. Z wdechem odwrócony, z wydechem wojownik drugi. Spójrz na przednią dłoń. Jest dużo mocy, jest bardzo dużo mocy w naszych udach, w naszych biodrach, w naszych nogach. I z wdechem wyprostuj przednią nogę, przejdź do takiego rozszerzonego trójkąta, wyciągnij ramię, spójrz na dłoń, ustabilizuj pozycję, doklej tylną krawędź tylnej nogi, tylnej stopy. Z wdechem spójrz do przodu, przejdź do stania, stopy skieruj w przód, złącz dłonie z tyłu w koszyczek, spleć je, zrotuj barki na zewnątrz i z wdechem robimy skłon do przodu. Opuszczamy czubek głowy, być może dosięgnie do maty. Wtedy opieramy go i ramiona przenosimy do góry i do tyłu. Do góry i do tyłu. Jeszcze chwila do góry i do tyłu. Wdech, wyciągnij się, wyprostuj. Skieruj teraz pięty do środka, stopy zostają skierowane na zewnątrz. Opuść kolana, opuść biodra, wyciągnij ramiona do góry, wdech i z wydechem opuść. Wdech, biodra na dół, wydech, opuść. Wdech i wydech. I ostatnie dwa powtórzenia. Wdech i wydech. I jeszcze raz nisko biodra, zostań w tej pozycji. Połóż teraz dłonie na wewnętrznych udach, odepchnij się od jednego uda. Wyprostuj ramię i odepchnij się od drugiego uda. Dziewczyny, zbliżamy się do końca naszej wakacyjnej flow jogi. Jeszcze raz prawa strona. Jeszcze raz lewa strona. Zostaw biodra nisko, wyprostuj tułów, wyciągnij ramiona na zewnątrz i pomału zaczniemy prostować nogi, jeszcze czując w nich naprawdę duży ogień. I połącz stopy, palce, pięty, palce, pięty, palce, pięty. Stopy razem, opuść ramiona, z wdechem ramiona do góry, spójrz na dłonie, z wydechem opuść dłonie na wysokość klatki piersiowej. Wdech, wyciągnij ramiona do góry, otwórz je i zacznij pomału opuszczać. Połącz dłonie na wysokości klatki piersiowej.
Namaste. Jakie uśmiechy przepiękne, jak ja to lubię, bo dziewczyny to czują, wy pewnie też, że przed nami po prostu te dwa magiczne słowa, nie tylko i używamy ich w wakacje, ale w wakacje one na pewno smakują trochę lepiej. Także dziewczyny, 3, 2, 1, mamy to! Woo! Woo! Nasz 161 żelazny poranek za nami, nasz czwarty wakacyjny poranek 2022. Za nami flow yoga zrobiona, jest moc, była moc, była moc i to lubimy najbardziej. To będzie piękny dzień, zresztą jak każdy inny. My już zapraszamy na matę na kolejne treningi, na kolejne jogi, pilatesy i po prostu bardzo miłe spędzanie czasu. Dziękujemy za dziś i do zobaczenia, buziaki. Mua, pa! Woo!